Dużo masz cali. Patrz, jaki kontrast karbonu. No? Ale takie nowoczesne wersje Mercedesa mają też znaczki jak stare? Wracają do klasyków?
Proszę?
Wracają do klasyków ze znaczkiem? Proszę, ten emblematu jest kasowalny jakby, nie?
Nie wiem, jaki chce, ty chcesz wzór na tego swojego merca.
Takie coś mi się podoba, jak tam no tamtego było, ale to zobaczymy, co będziesz miał.
No różne mam.
<laughs> Słuchaj, no gruzika mam, kurde, i chciałbym go troszeczkę tak, wiesz.
No to Mercedesa trzeba zapodać jakiegoś wzór, nie? No wiadomo, bo to Mercedes, nie? To ja mam tu różne. A tu Camaro sobie trochę zobaczyć. To się grzeje na razie Camaro, bo tego Sprintera.
Ty powiedz mi, czy w tej twojej stajni Patryk był już w ogóle? On wie w ogóle o twoim istnieniu?
Patryk?
Tak, Nikiciuk, nie?
A to czy nie, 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 Patryk nie. Kaiser tylko był u mnie.
Hajzer to wiem. To te żółte, tego żółtego merca mu robiłeś?
No i Grzesiu Duda, nie? A teraz to jest nowe Camaro, ale powiem ci, na chwilę poszło w drugi plan, bo muszę skończyć tamtego Sprintera.
Ile to koło? Czekaj, ile to ma cali?
Kontener. Mam dużo zamówienia.
On poświęcił te swoje kurcze, nie? Na, na rzecz tego Ferrari, nie?
Proszę?
Patryk, nie?
A tam jest Collinsów Bugatti.
Poświęcił. Oh, fuck. <laughs>
Wiesz, że bracia Collins z Robertem Lewandowskim spółkę otworzyli.
Tak?
Mieli budować taki klub duży na Mokotowie, ale by się inwestycja zawiesiła, a Bugatti stoi u mnie, bo sobie zażyczyli, że ma wisieć na suficie do góry kołami.
Ale Lewan Lewandowski? Z kim?
No Robciu Lewandowski, piłka, pole.
No. No ja wiem, pi- piłkarz, wiem, który, no.
No to on ma spółkę z braciami Collins. No ale Bugatti utknęło u mnie. I trzy pięć szóstka. Widzisz tam te połówki? To są sofy.
Mhm.
Ja pokażę ci, jak to wygląda. Potrzebuję to otapicerować. My to polakierujemy i potrzebuję siedzisko i oparcie do tego.
Aha. Mhm. Mhm.
To Porsche kiedy, kiedy ruszy? <laughs>
Powiem ci, że stoi sobie i stoi, bo no niestety kolejka jest inna. Formę już mamy odlaną, tylko będziemy składać. czternaście sztuk do Kalifornii złożyłem.
czternaście sztuk do Kalifornii?
Mhm. Tam silniki stoją tam. Mam jeszcze takiego hot roda. To co pora, żebyś pomógł mi trochę przy hot rodzie.
Okej. Co powiedziałaś?
Zostaję autem.
<laughs> Nie, to jest masakra jakaś, masakra.
No to jest prawie A to jest Bugatti Atlantic, tylko trzy są oryginały na świecie, a to jest replika z blachy, jedyna na świecie.
A co to za egzemplarz, kurde, robisz? Mhm. To czekaj, to może ja ją bardziej tak pouwieczniam, kurde.
No wiesz, co by się tu działo, jakby tu chłopcy wpadł?
No widzisz, no na razie jest dla bezpieczeństwa, nie? No nie mogliśmy wziąć przecież dzieci, bo on by to zwariował, jakby to zobaczył. <laughs>
No bo tak, o, Bugatti, tu, tu Bumblebee.
Byron, Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć.
Tak, no, no, no wiesz.
Ale to kuma duże te błotniki.
To jest cały z blachy. W skali jeden do jeden, ze wszystkimi szczegółami. Chodźcie, pokażę wam, jak, jak wyglądają te na gotowo.
No. Z tego masa.
Wjeżdżam nim z powrotem, bo trzeba było skończyć. Tylko ten kontener w tym zamówili dwadzieścia kompletów, wiesz, do tego Sprintera. Bezpośrednio do Mercedesa. Ale kurwa już kiedy będą, nie?
Mhm.
Dlatego musimy najpierw Sprintera skończyć.
No ale on drapieżnie wygląda, ja pierdzielę. <laughs> Śliczny będzie.
Ten tobie pasował taki.
<laughs> To Bugatti właśnie, no.
Są tylko trzy na świecie. Dwa w Emiratach.
A powiedz mi, w jakim kolorze będziesz robił?
Czarne.
Tak, czyli tak samo jak tutaj, tak?
Tak, tak, tylko czarne.
A to, tu mam taką karoserię całą, robię takie reklamowe karoserie, wiesz.
To wiem, to pamiętam jeszcze. Miałem przyjechać tego czerwonego, zobacz jak zrobiłeś i no i kurde widzisz, żeśmy się minęli.
I zobacz, chodzi mi o te, o, o te tapicerki. Takie tapicerki, bo ja mam formy do tej, do Porsche i potrzebuję takie coś zrobić.
Mhm. Mhm.
Ogarnąłbyś to?
Ogarnę.
Bo to wiesz, jakbyśmy zrobili jakąś formatkę, to cały czas takie same będą, nie?
Ogarnął, tylko że...
By nic się nie zmieniało, nie?
Mhm.
Tylko że czarne bym chciał. No, ty widziałeś, no?
Widziałem tamte, tak.
Widziałeś?
Ale nie pozwoliłeś pokazywać, dlatego nie pokazywałem tamtej.
Dobra, ale czekajcie, bo teraz zmienimy lokalizację. A muszę tam wpaść na chwilę. Dobra, chodźcie, robimy kawę.
<laughs> Ale tamtą lokalizację masz dalej?
Sprzedałem.
Aha, czyli teraz ta, to, to jest główna twoja siedziba teraz tutaj, tak?
Siadajcie sobie. No tak sobie tutaj teraz siedzimy, bo ten duży zakład, ten największy tam, gdzie pociąg, który remontujemy. Proszę, usiądź tylko.
Siadaj.
Yy, zrobię kawę.
Nie, nie.
Macie ciekawe.
Powiedz mi, ty jakimś szejką te auta robisz, czy co?
Do Emiratów w tym roku sprzedaliśmy tylko cztery sztuki.
Też lubi Marilyn Monroe. O, proszę, jakie kubeczki fajne.
Kurde, nie mam mleczka do kawy.
Widzę, że też, też lubisz Marilyn Monroe. Jeden szkic naszkicowałem jej też. Jeden, dwa w sumie.
No. To lubię czarną, ale większość woli białą. Wszystko się tamte chłopaki widziała. Czekaj, bo tutaj mam wszystko, ale chcę zrobić pierwsze muzyków, nie?
Mhm.
Ray Charles w takiej starodawnej ramie, tylko że muzyków zrobię z tym, z, z taką nutą um, no muzyczną, nie? Po prostu klucz wiolinowy i tak dalej. Ale y, James Dean, on zginął w Porsche, nie? Czy pięć sześć.
Mhm. Mhm.
A, I te wszystkie obrazy będą, każdy, każda tematyka, ojej, każda tematyka, aktorzy i muzycy będą mieli i odrębne inne ramy po prostu, nie? No i aktorów głównie, najpierw chcę zacząć, ale później, te, no i oczywiście wszystkich ze sportu, nie?
To wszystko będziesz robił tą drukarką trzy D, tak?
Tak, tak, ale to będzie wypukłe w, w takich barwach jak to, a do tego rama tematyczna, nie?
Wypukłe, no.
No i to będzie kilka, kilka różnych galerii, wyścigi, rajdy stare. I powiem Ci, że najważniejsze to, co teraz kończymy, to chcę Wam zaraz pokazać, nie? Bo podjedziemy tam.
No dobra, dobra. A ty powiedz mi, jak to się, jak to się stało w ogóle, że, że, że taką pasję żeś miał?
Z nudów. Z nudów. Od samochodów, no i znudziły mi się samochody, trzeba było przeskoczyć na coś innego, nie? A najpierw samochody, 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 samochody.
Ale to samochód od małego, tak?
Proszę?
Od małego już samochody?
No powiem Ci, że od urodzenia. No, jak chodziłem do szkoły, to już w czwartej klasie podstawowej pracowałem po szkole w warsztacie blacharskim u mojego kuzyna Romka. I tak do, do samego końca.
Powiem ci, że kurde, poszłeś grubo.
A tam zabawa. Ale teraz też wiesz, no tutaj samochody samochodami, tuning tuningiem, no ale
No ale powiedz mi teraz, jak to będzie, jak to się teraz będzie miał yy, cała ta branża motoryzacyjna względem teraz, co się dzieje na świecie, nie?
trzeba przeczekać. Trzeba przeczekać.
No bo to tak naprawdę nie jest, ziemia stanęła w miejscu, kurczę, z wszystkim praktycznie, nie?
Jest, jest to kryzys, jest to niestety dotknie to wszystkich.
No bo dużo na przykład takich ludzi, którzy ma też duże firmy, boją się, nie? Jak to będzie dalej, jak utrzymają ludzi, nie? Jak...
Musimy to przeczekać. To nie jest już pierwsza epidemia, jaka spotkała ludzkość. No, nie może, nic się nie poradzi.
No ale na, ta, na, taką, na taką
Nie ostatnie.
I nie ostatnia, tak.
skalę, tak, ale na taką skalę to jest zjawisko normalnie... Jak żyje, to czegoś takiego nie, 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 nie pamięta człowiek, nie?
No nasi dziadkowie, rodzice nasi, ojcowie naszych dziadków przeżywali wojny. Nas spotkała epidemia. No musimy przeżyć. Ale Polska to twardy naród. Przez sto dwadzieścia trzy lata w niewoli żyliśmy i przetrwaliśmy.
No twarde.
No to epidemię też przetrwamy.
Jak to mówią, Polak, Polak wszystko zniesie, nie? Co to? Co to się dzieje?
Niemiec klaskał jak sprzedawał.
No tak. <laughs>
Poczekaj, jakie fajne teraz będziemy robić to, kurde. Jakieś parę podeślę.
Ach ty kurde. Tylko motory. Ma, kupiłem mi motor taki nieduży, no, taka pięćdziesiątka, pięćdziesiątka na siedemdziesiątkę przerobiona, takie mini Harley, nie?
Lubisz motory? Wow, ja pierdzielę. No?
No i tam będzie chciała się uczyć trochę. <laughs> O ile się nie zabije na nim. <laughs>
Na chacie, dobra.
No ale kiedy tego sprzedałeś w ogóle?
O, to już będzie prawie dwa lata.
Ale w Polsce go ktoś kupił, czy ktoś z zagranicy?
No już rozpieprzyli. Ze Śląska. Na czerwono pomalowali i już odwalono.
O kurde. No, drapieżnie wygląda. W macie powiem ci, że no.
A to niedawno robiliśmy to. I, I też już wysłał mi zdjęcia, patrz. Zamawiałem body kit, bo rozwalili. To do Niemiec, nie?
Nie, nie żartujesz.
No poważnie ci mówię.
Pokazuj.
Ode mnie wyjechała w macie, a zobacz, Bora mi już napisał w tamtym tygodniu. Czekaj, to jest ta S K. O, patrz, jak wygląda. To jest ta, co u mnie była robiona. <laughs> To jest ten body kit. No dobrze, bo zamówili jeden.
Czekaj. Czekaj, zbieżności nie łapie mi.
A to się strasznie ten... Audi R O się strasznie mało się sprzedaje. Lambo też.
Ojej, to bokiem chleba leciał.
Ale Ferrari. Teraz fajnie Ferrari zagadało. To sprzedaliśmy tam w tygodniu trzy komplety.
To Ferrari też robiłeś?
Italię, no. To wszystkie te, co są tu robione, hello. No nie ma żadnych wy, wy, wynalazków. A te dla Carlexu robimy.
Jak?
Dla Carlexu robimy suwy.
No widziałem tego twojego tam na
I pick-upy.
No, są fajne, są, są fajne.
polu, kurde, też konkretny. To jaki masz motor w tym swoim?
Szóstka.
O Jezus.
Takie felgi i jak, przy, jak będziesz miał trochę więcej czasu, to przyjedź, założymy ci to, sprawdzimy, czy to skręca, bo błotniki możemy przerobić. Błotniki możemy przerobić, ale takie trzeba chłopie dać, czy nie, nie wsadzisz jakiś byle czego.
No kurde, blat, ale to żeby to wlazło, kurde.
No to, ale do każdego wchodzi.
<laughs> Do każdego wchodzi.
Poczekaj, poczekaj, otworzymy. Błotniki trzeba zrobić szersze, to nie ma problemu. Yy, I tylko nadkola trzeba będzie poprzerabiać, bo przy skręcie może trzecio nadkola. Ale to jest fela, chłop.
Ja pierdolę.
Zobacz, mają oryginalne.
No, mam tu.
dwadzieścia jeden cali. Jak na tym wyjedziesz, to chłopie usiądzie.
Ile? Ty, no ale kurwa, jak tam dwadzieścia na cali wejdzie? <laughs> Wejdzie tam w ogóle?
A zna, znasz sposób, jak się popyści, to się wszystko zmieści?
Dystans. Dystans.
Hmm.
I wejdzie, tylko poszerzymy nadkola. Zakładam dystans czwórkę i dziękuję.
Aha. Okej. <laughs> Ale są piękne, ja pierdzielę.
Oryginał ma je, chłopie. To do tamtego zderzaka próbuję.
No ale u mnie jest diesel, panie. Co ja tutaj wsadzę do diesla?
No to co?
Do motora sobie wsadzisz.
To, to wsadzę do diesla?
No co z tego, że diesel? No co to? No co to przeszkadza?
No dobra, ale to...
No ale wydech musisz mieć, no jak zderzak założysz, a wydech co? Rurkę? Gaz rurkę?
Aha.
No wydech musi być.
To, to mówisz taki, czy, czy inny by pasował bardziej?
No dwa, dwa podwójne.
Dwa podwójne, ale na płaski czy na jaki?
Nie, wiesz co, to tam w sumie płaskie, tam płaskie by trzeba było.
Do tego, no właśnie. Płaskie? To co, te?
Płaskie.
Te mówisz?
Nie, takie prostokątne, chodź ci pokażę, tylko tam najwyżej karbonowe zrobimy.
<laughs> Najwyżej karbonowy zrobi.
Takie. Czaisz?
No.
Tylko zrobię w karbonie, żeby nie były zwykłe czarne.
Wow.
Dziękuję.
Wow.
Teraz się przenieśmy w czasie w, yy, całkowicie w inną epokę.
Okej.
Jacek, jedziemy tylko po drodze do mnie, ja wezmę klucze.
No. Dobra.
To jest po drodze.
Dobra. Ten znaczek to ma jak z Transformersa, nie?
Wszystko to czarne.
Wszystko co czarne, tak? Czyli te nadkola.
Nadkola, zderzak, nakładka na maskę.
<laughs> Te jakie fajne. <laughs> Zajebiste.
A tam pojechało coś, co lubię.
Ło. Grubo. Pewnie twoja, twoja szkoła.
Tak?
To jest luksus.
Nie, tutaj jeszcze nie.
Cały poczet królów Polski. czterdziesty Jadwiga.
Łomatko i córko. <laughs>
Tron z Gdańska przytargali. Justyna, siada. <laughs> Wyśpię ci, chłopie.
Siadaj, siadaj. <laughs> No dawaj. Trzymaj mnie, trzymaj.
Królowa.
Tam sobie.
Normalnie jak ten. Jak rak.
Ale w telefonie fajnie wygląda. <laughs>
No to hardcore. Lwy? Kto robił?
To powiem ci, kupiłem z ogłoszenia. Masz. Fajnie w telefonie wygląda.
No.
No, certyfikat Akademii Sztuk Pięknych. czterdzieści. Jadwiga.
Glejty.
No kurde, muszę gdzieś to, wiesz, z tej dziury zabrać, nie? <laughs>
No powiem ci, że w Kłodzku byłoby ekstra, kurde, jakby się udało wynająć.
No.
Ty faktycznie trzeba byłoby, nie wiadomo też jak potężnej tej.
Słuchaj, to yy, po prostu gdzieś się tam ma taką informację w głowie. Jak gdzieś coś się najdzie, gdzieś coś spotkacie ciekawego, jakiś ten, to daj cynę po prostu jedziemy i dalej.
Mhm.
No nie będę go tu trzymał w tej komórce.
Ale to krzesło jest, kurde. One było nowiutkie, czy restaurowane?
Wiesz co, to była seria wyprodukowana, ileś tam sztuk i rozsprzedana. Mi się udało jedno kupić. A to jest dawno robione, to nie jest tak, że to było niedawno robione.
Powiem ci, przyciąga uwagę jak cholera. Nieźle.
Wiesz, czym się różnią od czterdziestu?
Mówisz czterdziestu królów, tak? A czterdzieści...
trzydzieści dziewięć Jadwiga, Poczet Królów Polskich. One się różnią tym od tych, które są na Wawelu, bo na Wawelu są tylko popiersia. A ja zleciłem mm, Akademii Sztuk Pięknych, żeby mi namalowali ich z nogami. I oni im domalowali nogi zgodnie z tym, jak się książęta i królowie w tamtych czasach ubierali, kontynuacją tego, co mieli u góry. I w tej galerii Poczet Królów Polskich na Wawelu to są popiersia, tam tylko dwóch czy trzech stoi, jest stojących, a ja mam galerię, gdzie są wszyscy jako stojący.
Mhm. Tak, a czterdziesty pierwszy będzie kto? <laughs>
Ja.
Jarek.
Od kilku dni możemy w Galerii Wiktoria podziwiać piękne i szybkie samochody po tuningu zaprojektowane przez firmę Suhorovsky Design z Głuszycy. Pojazdy przyjechały do Wałbrzycha prosto z wystawy Motoshow w Krakowie, gdzie wśród innych stuningowanych samochodów zrobiły prawdziwą furorę. Są to Volkswagen Touareg, Mercedesy S L, C L W dwieście szesnaście i C L W dwieście piętnaście oraz duma firmy Suhorovsky Design Lamborghini Gallardo stylizowane na model Aventador, którego stworzenie wymagało wielu miesięcy ciężkiej pracy i niezliczonej liczby godzin spędzonych na projektowaniu.
Przy projektowaniu linii dla Gallardo mieliśmy na uwadze dwa najważniejsze cele.
Pierwszy to był taki, aby poprawić aerodynamikę, a drugi, żeby zachować za wszelką cenę charakter marki Lamborghini. Myślę, że nam to się udało połączyć w jedną całość, no i efekt jest taki, jak widzimy. Samochód, który jest prezentowany przez nas, ma zmienioną maskę przednią, błotniki, zderzak przedni, listwy progowe, płaty drzwiowe, tylne błotniki, tylny zderzak z dyfuzorem i spoiler.
Firma specjalizuje się głównie w przerabianiu dużych i luksusowych Mercedesów, ale częstymi klientami są także właściciele Porsche. Samochody, które trafiają do firmy, nieczęsto spotyka się na polskich drogach, ponieważ należą do segmentu premium, a więc sporo kosztują. Dlaczego więc ich właściciele decydują się na dalsze przeróbki?
Zawsze przy samochodzie można coś zmienić. My przede wszystkim poszerzamy samochód, obniżamy, dodajemy felgi, wydech. Praktycznie to jest, to jest coś, czego ludzie pragną, żeby ich samochód, pomimo że jest wyjątkowy, różnił się jeszcze bardziej. Nabrał bardziej charakteru sportowego.
Jako ciekawostka wśród samochodów prezentowanych w Galerii Victoria znalazły się kanapy stylizowane na stary model Porsche. Wkrótce firma Suhorovsky Design zamierza wyprodukować całą serię podobnych mebli.
Pomysł wziął się stąd, że produkujemy Porsche trzysta pięćdziesiąt sześć, replikę na podwozie Volkswagena Garbusa. I kiedyś wpadł taki pomysł do głowy, żeby zrobić, spróbować zrobić tym mebel, taki gdzieś do, do, do saloników. No i zaczęliśmy próbować. Przecięliśmy auto na pół, wstawiliśmy kanapę, założyliśmy koła i dosyć fajnie to wygląda. Mamy zamiar teraz zrobić inne modele Porsche i Mercedesa.
Luksusowe, stuningowane samochody będzie można podziwiać w Galerii Victoria do niedzieli pierwszego czerwca. Na koniec zobaczmy, jak wyglądała premiera Lamborghini Gallardo według projektu Suhorovsky Design podczas targów Motoshow w Krakowie.